Startup. Przygoda, biznes, sposób na życie, po części wszystko. A jak to się zaczyna? Zaczyna się wszystko od jednej osoby, od lidera, wizjonera, tej osoby, która musi, powinna poprowadzić cały zespół przez całą przygodę aż do sukcesu. To ta osoba w którymś momencie napotyka na pierwsze trudności, kompletuje zespół, uzupełnia kompetencje i idzie dalej. Idzie dalej pomimo problemów, pomimo przeszkód na drodze. W którymś momencie też dochodzi do ściany wraz z zespołem. Tą ścianą jest brak kompetencji dalej do rozwoju tego biznesu, tego pomysłu, tej koncepcji. W tym momencie istotne jest, żeby zacząć zastanawiać się nad ekspertami, nad ludźmi, którzy posiadają wiedzę, która uzupełni mój pomysł i przekształci koncepcję, wizję w rzeczywisty, realny biznes, który będzie można pokazać klientowi, a na koniec końców, co by nie ukrywać, zmonetyzować. Teraz przed Wami trudny moment. Pierwsza runda finansowania. Magiczne słowo, dla niektórych cel sam w sobie. Tak nie jest, to jest dopiero początek. Pozyskiwanie pierwszej rundy to pierwsza przygoda z inwestorem, pierwszy biznesplan, pierwsza koncepcja, pierwsza realna duża gotówka na koncie. To jest wyzwanie, ale też duże obciążenie. Bardzo często kończy się, co by tutaj nie mówić, upadkiem. Biznes się nie udaje. Szukajcie inwestora, który będzie partnerem w rozwoju waszego biznesu. Inwestora, który wesprze was w kompetencjach, których nie posiadacie. Wesprze usługami, które dla was są bardzo istotne. Prawo, ład korporacyjny, księgowość, kontroli. Pamiętajcie o jednym. Pozyskanie inwestora to jest dopiero początek drogi. To nie jest cel sam w sobie, to jest narzędzie do osiągnięcia celu, czyli sukcesu waszego biznesu. Tworzycie produkt, usługę, wychodzicie z nią na rynek. Pierwsza wersja waszego produktu na pewno nie sprosta oczekiwaniom waszych klientów. Pamiętajcie, żeby w tym momencie spróbować właśnie z nimi, z waszymi klientami razem modelować wasz produkt. Tylko w ten sposób możecie osiągnąć sukces na rynku. I najważniejsze, miejcie z tego fun.